Zimowe opowieści. Janina Porazińska. Ciekawy chochoł. W ogrodzie Grzegorza rosła jabłoń, wisieńka i rosło morelowe drzewko. A najbliżej okna wiosną i latem kwitł krzak różany. Ku zimie się miało. Suche liście po ziemi szurały, szeleściły. Przybywali do ogrodu posłowie z wieściami. Był to wiatr hukała, krzykała. Między gałązkami przez rozczapierzone palce przewiewał i wołał ostro. Idzie zima! Idzie zima! Było to słonko blade, jakieś śpiące czy zadumane. To wam powiem, idzie zima. Były to godziny powschodowe i godziny przedzachodowe, zamglone i szareńkie jak to płótno niebielone. Same nie wiedziały, czy do dnia należą, czy do nocy. Mową nieporadną mamlały. I idzie, idzie ona, ona. Ano, każdy się więc zaczął przed zimą bronić, jak mógł. Grzegorz zrobił zaciszynę dookoła chaty z sosnowych kolek, by mu się zimno przez szpary do izby nie pchało. Na jabłoni, na wisience pączki pozaklejały żywicą wszystkie szparki i szczelinki, aby do ich izdebek ani mróz, ani śnieg się nie wcisnął. Wyniósł Grzegorz z szopy dwa chochoły, kukły słomiane. Jeden nadział na morelowe drzewko, drugi na krzak różany. Macie zimowe szuby. A zima jakby tylko na to czekała. Zaraz zaczęła chmury śniegowe, grube jak napchane wory, ze wszystkich kątów nad kozidołek ściągać. Kto je tam w górze rozsypywał, kto tam z nich wymiatał, nie wiadomo. Ale mietliska musiały być srogie, bo śnieg jak zaczął walić, tak przez cały tydzień bez przerywki walił. A skoro już go nasypało po wszystkich zagrodach po czuby płotów, to przyszedł mróz. Oj, dokazywał on, dokazywał. Drzewa ściskał, aż pnie hukały. Po szybach rozsiadł się dziwizną poplątaną przerozmaitą. A to niby kwiaty i liście, a to niby las pełen skał, pełen pieczar, a to niby rycerze srodzy, kolczaści, jeden za drugim na koniach, w cwał. W słońcu się to iskrzyło kolorami, a w mroźne noce błyszczało szczerym srebrem. Chochoł na morelowym drzewku ogarniał słomiane spódnice. Zaciskał słomiane ręce na drzewie i pytał. Ciepło ci? Ciepło ci? Śpij se, śpij.
A chochoł na różanym krzaku jeno za wiatrem się okręcał, jeno w tę i w tę stronę się obracał, gdzie aby kto zagwarzył, gdzie aby dzwoneczek u sań zaświergolił. Okrutnie był ciekawy. Odchuchał sobie Feluś małą szparkę na szybie, aby na świat powyglądać. To chochoł zaródko tam słomiany łeb wetknął i patrzy. Patrzy, co się w chałupie dzieje. Lewy koniec powrósła podniósł pod brodę, jak skrzypce. Prawym macha po nim jak smyczkiem i śpiewa. Dyli, dyli, dyliczka, na przypiecku kociczka. Dyli, dyli, dylątko, przy kocicy kociątko. I znów łeb wsadza, i znów wypatruje, i znów śpiewa. Oj, Feluś, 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 zielony ma kapeluś. Oj, skacze pod pióreczkiem, oj, chce być parobeczkiem. Jeszcze bardziej się nachylił, a od tego kapota mu się rozwiała. Ale chochoł o to nie dba. Jeszcze mocniej do szybeczki przywarł, a od tego pęc, powrósełko pękło. Ale chochoł o to nie dba. O, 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 co tam przy kominie? Grzegorz w garnku skrobie? Ej, Grzegorz, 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 ej, szukasz ty tam czegoś? Ej, baba ci nie rada, bo kluski jej wyjadasz. A tam dalej w izbie co? Jagusia coś ci w donicy wierci. Może mak, a może ser? A brat chochoł na morelowym drzewku ogarnia słomiane spódnice, zaciska słomiane ręce na drzewinie i pyta. Ciepło ci? Ciepło? Śpij se, śpij. Przyszła odwilż. Po szybeczkach płyną i srebrzyczkowe liście, i srebrzysty las, i srebrni rycerze. Spłynęło wszystko do ostatniego znaku, aby strugi po nich zostały. Cieszy się Feluś, bo widzi teraz i drogę, i wieś, i las daleki. Cieszy się Chochoł, bo widzi wszyściutko, co się w izbie dzieje. Nadszedł wieczór, zapalono w izbie lampę. Chochoł przywarł do mokrej szybki, że aż mu się słomiany nohal spłaszczył. Aż tu skądś spod lasu wyrwał się wicher. Mocny był, zawierusznik był, mróz go poganiał, spoczynku mu nie dawał. Ady chybko leć, ady szybciej. Przeleciał wiatr przez pole, a mróz za nim. Co za dnia słonko na oziminach roztopiło, to teraz w lodową szybkę ściął. Wpadł wicher na wsiową drogę, a mróz za nim. Wszędziu rędziu wetknął się, wszędziu rędziu psocą. Zawoły kundle, podkuliły ogony i powłaziły do bud. Siaki taki, co szedł wolno drogą, puścił się teraz w dyrtki, aby swoich drzwi dopaść.
Wpadł wicher do Grzegorzowej zagrody, zatrzasnął wrotami, zatarmosił jabłonką i rzucił się na chochoły, a mróz za nim. Gdzie się tam kałuża na ziemi szkliła, zaraz ją ściął w lód. Gdzie tam stróżka po szybie płynęła, zaraz ją uchwycił i zatrzymał. Gospodarują obaj po zagrodzie, a tu chata aż jęczy, a tu jabłonka aż huka. Chochoł na morelowym drzewku jeszcze ciaśniej kapotę zaciska. Ciepło ci? Śpij se, śpij. A chochoł na różanym krzaku szarpie się i wrzeszczy. Puszczaj, puszczaj! Jeno, że w tej wichrowej burzy mało co go słychać. Rano Feluś wyszedł przed dom, ale w te pędy zawrócił do izby i woła. Jagusiu, Jagusiu, chodź, chodź, popatrz. Chochołowi przymarzł do szybki nohal. Ojej, to ci heca. Złapała Jagusia nożyce i ciach. Trochę nochala tam przy szybce zostało, a resztę chochoła wiatr po polu rozniósł, bo się to już wszystko na kukle słomianej kupy nie trzymało. Koniec.